Witam kochani. Chciałbym Was prosić o pomoc w udostępnieniu. Budujemy pawilon pszczelarski. Dzięki Wam może się właśnie udać. No roboty jest może dużo i niedużo, ale najważniejsze to w tej chwili są opony, żeby to postawić na kołach. Można było przejechać w inne miejsce, rozbierać to w cień, że tak powiem. Bo wiadomo, ja nie mogę na słońcu. I tutaj jest taki plan, że zakładamy koła, przednie, boczne, że tak powiem, ściany usuwamy, czyli tą przednią i tylną, oj, gdzie są drzwi, i to zostaje, to tam odnowimy w jakiś sposób, albo też się usunie. Tu prawą stronę tak samo zdejmiemy. Tutaj jest okno, ale to trzeba, mówię, będzie, tu będą ule. I mówię, najważniejsze, żeby to zdjąć, wymienić te koła. Nie wiem, opony w tej chwili no to jest, dwie to na pewno jest uszkodzone. Niestety, bo to dłuższy czas stało. Będziemy próbować, no nie wiem, czy nie będzie cięło dętek. Dętki już są zamówione. Założymy koła. Tu przednia część właśnie zostanie. Jest taki plan właśnie, żeby to działać dalej. Na zbiórce już trochę uzbierało się środków. Część farb już też jest zakupionych. No ale najważniejsze te koła, żeby to teraz postawić. Przygotowane są właśnie do zdjęcia. Ale obawiam się, że właśnie po tym jak było ściągnięte z lawety, no niestety na kapciach, bo nie było innej możliwości, te opony mogą być uszkodzone, tak jak widać, a tu jest walnięta, a to jest może i po wierzchu. Trudno powiedzieć, trzeba będzie po prostu to podnieść, zdjąć koła, spróbować uzbroić w dętki, napompować, zobaczymy, co się będzie działo. A jak nie, no to w ostateczności trzeba będzie kupić nowe opony. Albo ewentualnie bezdętkowe jakieś takie, nieraz są zamienniki właśnie tych kół. No i prosiłbym Was o to, kolegów właśnie i koleżanki, że tak powiem, z branży rolników, o pomoc, jeśli chodzi o udostępnianie i włączenie się też do akcji, bardzo ważne. Chciałbym, żeby właśnie ta informacja poszła w świat. No niestety sam nie dam rady. Wiadomo, jako osoba niepełnosprawna ciężko mi jest. Jeszcze dodatkowo dochodzi leczenie, żeby to wszystko to spiąć, że tak powiem. No dla mnie to jest jedyna szansa, żeby jakokolwiek wystartować po tym trudnym czasie w moim życiu, którym był. No i chciałbym, żeby właśnie mógł wystartować z tym wszystkim. I właśnie chciałbym prosić Was o to. To dla tych osób, które mają, że tak powiem, dużo osób obserwujących, to naprawdę nic nie kosztuje, a bardzo może pomóc, jeśli byście udostępnili i wsparli tę akcję. No niestety ja muszę uciekać tutaj z tej pasieki, że tak powiem, no bo jest niestety plaga mysz. No i niestety to też się wiąże z tym, że te rodziny po prostu cały czas są narażane na inwazję tych gryzoni. Wiadomo, jak zima, to też jest sporo. No i chciałbym właśnie w tym pawilonie wziąć. No w tym roku na pewno się już nie uda wystartować na rzepak czy inne uprawy, no bo ja nie jestem w stanie fizycznie, żeby to ogarnąć, wywieźć te pszczoły. No zresztą mamy taką pogodę, jaką mamy. I no niestety, no masakra będzie w tym roku, jeśli chodzi o miód. Tym bardziej będzie mi ciężko, że tak powiem, to zrobić. A to naprawdę nie jest dużo pracy, bo chodzi tylko i wyłącznie, żeby dach zrobić, opony. No najgorsze to jest właśnie ten zakup tych uli. No część będę się starał, że tak powiem, z moich uli zrobić i mam nadzieję, że się uda. Zapraszam Was, proszę o pomoc. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.